W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za łaskę wiary, za wszystkie błogosławieństwa, jakimi mnie obdarzyłeś. Ty tak dobrze wiesz, jak bardzo chcę codziennie zmieniać swoje życie dla Ciebie. Jak bardzo chcę podążać za Tobą i słowami Ewangelii. Proszę, obdarz mnie trzema cnotami, wiarą, nadzieją i miłością, bym jak najpełniej potrafiła wypełnić swoje powołanie tu na ziemi. Dobry Boże, proszę Cię o dar prawdziwej wiary, abym potrafiła zobaczyć, uwierzyć i przekazać innym prawdę Ewangelii. Otwórz moje serce, otwórz mój umysł, tak bym żyła zgodnie z prawdziwie chrześcijańskimi wartościami, bym nie zapomniała o istocie swojej wiary, bym pielęgnowała w sobie miłosierdzie, bym umiała żyć tym, co naprawdę ważne. Nie pozwól, bym bałwochwalczo podążała za tym, co modne, co wielkie i piękne w oczach świata. Obdarz mnie mądrością, bym umiała dokonywać jak najlepszych życiowych wyborów, bym nigdy nie popadła w zwątpienie. Dobry Boże, proszę Cię o dar nadziei, która daje prawdziwe szczęście. Daj, bym potrafiła codziennie powierzać Ci wszystkie moje codzienne troski i radości, bym bezgranicznie ufała w Twoją opiekę nade mną, bym wiedziała, że dla każdego z nas masz swój plan i abym umiała go zaakceptować. Pozwól, bym dzięki tej nadziei potrafiła nie poddawać się smutkom i zmartwieniom, bym nie stała się niewolnikiem stresu i złych przyzwyczajeń. Dobry Boże, proszę Cię o dar prawdziwej miłości, która nigdy nie ustaje. Błagam Cię o opiekę nade mną i nad wszystkimi, których tak bardzo kocham, nad wszystkimi, którzy kochają mnie. Pozwól nam codziennie pielęgnować te najdroższe relacje, by w naszym życiu nigdy nie zagościła niezgoda. Otwórz moje serce na chrześcijańską miłość, sięgającą również tych, których tak po ludzku nie umiem zrozumieć. Naucz mnie kochać i wybaczać wszystkim tym, którzy mnie skrzywdzili, tych, którzy mnie ranią. Naucz miłować grzeszników. Panie, czuwaj przy mnie codziennie, na każdym kroku ucz i prowadź, pomagaj mi rozwijać się, żyjąc wiarą. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!